Dzisiaj przetestujemy wciągarkę w quadzie Loncin. Zobaczymy, czy coś się urwie. Oj, ogólnie z jaką siłą e, ciągnie, czy da rady pojazd uciągnąć. O, tutaj przejdę. Zapniemy pod taki samochód. Auto zahamowane na, e, hamulcem ręcznym oraz na biegu. I zobaczymy, czy przyciągnie nam samochód, czy quad na zblokowanych kołach przyciągnie. O, tutaj mamy wciągareczkę. Wciągareczka oryginał. Pisze dwa i pół tysiąca L B. Siła. No zobaczymy. Zobaczymy, jak to się sprawdzi. Zobaczymy linę, jaka jest. Jaka jest długa. O, proszę. Z tej strony mamy takie sprzęgiełko. Wystarczy przekręcić. Nie wiem, czy w prawo, czy w lewo. W prawo. O, tak jak tutaj jest opis, słabo widać. Zgodnie z opisem mamy rozblokowane sprzęgło. A nie, przepraszam, pomyliłem się. Przekręcamy w lewo. Nie, w prawo. Zgodnie z opisem. I mamy rozblokowane. Możemy linkę wyciągnąć. Sprawdzimy, ile jest metrów. O, jak to wygląda. Powiem tak, linki mamy równe, zmierzono piętnaście metrów. Jestem ciekawy, jak ona jest tu zakończona. Jak mi się uda, to zrobię zdjęcie w środku, by pokazać. Także piętnaście metrów. Mi się wydaje, że długość wystarczająca. No i proszę, gdy chcemy wciągnąć linę, to przełączamy z powrotem w lewo, blokujemy sprzęgło, załączamy zapłon. O, i wciągamy linę. Zapłon załączamy.
O i testujemy, czy przyciągnie półtora tonowy samochód, czy kładzik pojedzie do przodu. A może się coś urwie? Zaciskamy hamulec ręczny. Momencik, momencik, ja bym tu pokazał. Czyli hamulec przedni oraz tylni blokujemy tym. Tu mamy taką zapadkę. Na chwilę odłożę telefon, bo z jednej ręki nie dam rady. Ale o tak to wygląda. Tym blokujemy. Zablokowałem najmocniej jak się dało. O i włączamy zapłon. Jeszcze tutaj oddalę kamerę. O, ale się nie da. Muszę przełączyć. Przełączyłem obiektyw na troszkę dalszy. O i próbujemy bez kierowcy samym guzikiem. Zobaczymy, czy podda się kład, czy po prostu samochód osobowy. Nie, niestety. Niestety jedzie na zblokowanych kołach. Obniżył się trochę. Widzę, wciągarka dosyć mocna. Kłada wlecze po asfalcie praktycznie bez problemu. Usiadłem na nim, zobaczę, czy docisnę go i przyciągnie samochód, ale wątpię, samochód jest cięższy. E, niestety na zblokowanych kołach ciągnie do przodu. Jeszcze pokażę, ile się obniżył kład. Popuścimy względem naciągniętej liny. Proszę. Proszę, jak go wciska do góry i na dół. Jeszcze tak. Będzie okazja, weźmiemy, przetestujemy w błocie. Po prostu, gdy koła się zanurzą, zobaczymy o drzewo, czy wciągarka jest w stanie go wyciągnąć. Pozdrawiam.